Dzień dobry, dobry wieczór. My tacy kolorowi dzisiaj.
Cześć! Cześć mamy i taty. Czy już poleniuchowaliście? Czy macie długi weekend? Czy odpoczywacie? Co robicie? Piszcie, piszcie, jak spędzacie czas. Proszę nie zwalać na pogodę. Nam się włączył już dzisiaj surowi rodzice nam się włączyli i stwierdziliśmy, że nagramy kolejny filmik, bo ile można leżeć i pachnieć.
Jak to święto niepodległości, ile można polegiwać. O.
No nikt nie chce być podległy. Ja wolę być niepodległa. A taką niepodległość możemy osiągnąć dopiero jak jesteśmy zrównoważeni. I co to znaczy? Drogie mamy i taty, wychodzimy z różnych chałup i mamy różne wychowanie. Chciałoby się wierzyć, że wszyscy chcą dla nas dobrze, ale jak to im wychodzi, no to tak jak w życiu. Wychodzi różnie. Chciałoby się, żeby każdy człowiek na ziemi miał super fantastyczne dzieciństwo, gdzie mógłby być spontaniczny, gdzie mógłby być ciekawy świata, zadawać dużo pytań, na które otrzymuje fantastyczne, wyczerpujące, prawdziwe odpowiedzi. Chciałoby się, żeby każdy miał zabezpieczone wszystkie swoje potrzeby bezpieczeństwa, autonomii, przynależności, więzi, spontaniczności, zabawy, żeby każdy był mega zdrowy i szczęśliwy. A tymczasem w życiu, w prawdziwym życiu, nie w życiu idealnym, bo takiego nie ma, no chyba, że wy macie takie, to gratulation, ale w prawdziwym życiu różnie bywa i nie zawsze wychodzimy do życia z całym bagażem tylko pozytywnych cech, tylko pozytywnych emocji, przeczuć, odczuć, uczuć, tylko pozytywnych wspomnień i tylko z całym tym pięknym i dobrym wszystkim. I często tłumaczymy ludziom, że jak się rodzimy, to nikt zwyczajnie nie obiecywał. Przy porodzie nikt zwyczajnie nie obiecywał, że będzie tylko super, świetnie i zajebiście.
Ale może tak być, no to ja nie wiem, dlaczego to od razu zakładasz, że <clears throat> a, bo to coś tam różne tam, o, może nie będzie idealnie, o. A właśnie, że a może być, no.
No i potem taki biedny, niedoniuniany nosi różowy krawacik na życie. W każdym...
Dlaczego niedoniuniany? Od razu ocenię. Doceniaj, nie oceniaj. Po prostu chciałem się jakoś spasować kolorystycznie po prostu.
Drogie mamy i taty, do rzeczy. Często słyszymy w różnych psychologicznych mądrościach i często nam się z telewizorów i z różnych innych internetów mówi: utul swoje wewnętrzne dziecko.
No to no co, że co? Pawełek, Pawełek, jesteś tam? Halo, Pawełek, tulam cię, tak?
Kochani, to jest tak, że taki sobie pan wymyślił, że jest coś takiego jak analiza transakcyjna i że gdzieś wszyscy między sobą w dorosłym życiu i generalnie w życiu prowadzimy takie transakcje. Wiecie, kto wygra, kto przegra, kto jakby dostanie to, co będzie chciał, albo uniknie tego, czego nie będzie chciał i tak dalej. I w naszym dorosłym życiu mieszkają w nas takie trzy jakby różne formy tego ego. Mieszka w nas i dzieciak, i rodzic, i dojrzały dorosły. I teraz dzieciak, w zależności od tego, jak był wychowany, jakie ma wspomnienia, przekonania, jakich nauczył się używać schematów do tego, żeby przepracowywać różne uczucia i odczucia. Jak się nauczył reagować na gniew, jak się nauczył na złość, na szczęście, na nieszczęście i tak dalej. Czyli jak był nauczony, co wyniósł z domu rodzinnego oprócz tej przysłowiowej porcelany i Rosentali. I może być tak, że człowiek bazuje na swoich doświadczeniach z dzieciństwa i jeżeli się nauczył, że opłaca mu bycie zbuntowanym takim, wiecie, zbuntowany anioł, żeby łamać tych rodziców i być takim zawsze pod prąd, to taki będzie w życiu. Jeżeli się nauczył być takim przystosowanym, grzecznym, przymilnym dzieciakiem, to będzie w dorosłym życiu, nikomu nie będzie potrafił odmówić, będzie takim grzecznym, uczynnym.
No dobrze, ale no to wtedy co on będzie? To on wtedy jest kim? Jest takim dorosłym uczynnym.
No zauważ, że są tacy dorośli, którzy po prostu ostatnią koszulę z siebie zedrą, żeby ci dać, mimo że zamarzną.
No ale, no to, ale to wtedy mówisz, no to... No tak, ale czy on jest, ale on jest wtedy dorosły, który wynikł z tego dziecka, czy to dziecko dalej w nim tam jest?
Chodzi o to, że w nas romansują takie trzy postaci. Ten dziecko, czasem nam się odzywa dziecko, czasem nam się odzywa rodzic, który ma zasady, który ma jakieś reguły, tradycje i tak dalej. Tylko ten rodzic też jest zdrowy albo chory. I czasem nam się odzywa dojrzały dorosły. No i może to być tak, że w różnych relacjach ktoś inny, no bo ja na przykład z tobą to mogę być taką małą dziecinką, taką, wiesz, że ty mnie ojojasz i ten, ale w pracy mogę być już taką, wiesz, z kijem w tyłku.
I my romansujemy, więc wybieramy, czy ja chcę być bardziej dzieckiem w różnych sytuacjach, czy ja chcę być bardziej rodzicem. Ale generalnie dążymy do tego, żeby być zrównoważonym dorosłym. I teraz, dziecko z natury rzeczy, jak się rodzi, no to jest beztroskie, nie ma odpowiedzialności, jest ciekawe świata, spontaniczne, kreatywne, tu coś pomaluje na ścianie, tu się pobawi piłeczką, nie dba za bardzo o porządek, bo to nie jest jego odpowiedzialnością, nie dba o zarabianie pieniędzy, nie dba o to, żeby było co do gara włożyć i tak dalej, i tak dalej. No bo dziecko jest takie po prostu na spontanie. No i może być tak, że nas tak złamią w dzieciństwie, że przyjmiemy albo wejdziemy w rolę kata, albo w ofiary, czyli albo będziemy takim grzecznym, podporządkowanym na życie, takim dobrze, dobrze, nigdy nie podniesiemy głosu i tak dalej. I będziemy zawsze się na wszystko zgadzać i nie będziemy umieć być asertywnymi, nie będziemy umieć odmawiać, nie będziemy umieć zawalczyć o swoje, na przykład o podwyżkę, o lepszą pracę, o lepsze warunki, o lepsze traktowanie, o lepsze relacje. Nigdy nic nie powiemy i nawet jak nam już...
Czyli to małe dziecko dalej będzie w tobie, czyli to już...
Tak, to małe dziecko tam mieszka w środeczku, nie?
No.
Albo będziemy takimi zbuntowanymi na życie, bo tak się nauczyliśmy, bo tak nas ukształtowano w dzieciństwie. I teraz oczywiście, że chodzi o to, że jeżeli byliśmy przekraczani, nie mieliśmy granic, byliśmy krytykowani i tak dalej, i tak dalej, no byliśmy, jak ja to mówię, przekraczani, tak? Czyli byliśmy,
Przekraczane nasze granice były.
czyli nikt, nawet nie szanowano naszych granic w dzieciństwie, to my będziemy takimi pierdołami na życie albo takimi, wiecie, fajterami, prawda? I to z nas będzie gdzieś tam wybijało. No i oczywiście, jeżeli jesteśmy takim, jeżeli czujemy, że jakieś krzywdy, a w większości no coś tam nam wybija, że czegoś doznaliśmy przynajmniej. Wiecie, bo to też jest...
Poczekaj, zaraz, bo ty daj mi jakiś przykład, no bo już teraz myślę, że już Państwo są troszkę zagubieni. No bo jak może być ten mały, jest mały, a potem on jest dorosły w dorosłości, a dalej jest tym dzieckiem.
No dobrze, są...
To są trzy różne rzeczy. Chodzi o to, z jakiego poziomu, czy z rodzica, czy z tego dziecka wewnętrznego, czy z dorosłego, dojrzałego dorosłego, reagujemy na daną sytuację.
Zauważę sobie...
Czyli na przykład zróbmy taką scenkę, ja otwieram lodówkę, mówię, o, ty otwierasz lodówkę, o, pusta lodówka.
Są...
I teraz w zależności jakie ja mam dziecko w sobie, to ja mogę jako dziecko zareagować. No ale co, ja myślisz, że co, że ja nie miałem kiedy pójść, ja nie miałem kiedy pójść, a to nie moja wina, że tam nic nie ma, nie moja wina, Monia nie ma.
Nie, nie, nie. Jako
No to mogę być taki właśnie, że taki zahukany, no.
dziecko, to powiedzę, a co mnie to obchodzi?
Ale to też może być taki, no, to może być też. No i co?
No jaka...
No.
Jako dziecko to wiesz, ja mówię, Pawełek, kurczę, zgubiłam klucze, zgubiłam klucze. I teraz ty jako dzieciak, jak wybijasz ciebie dzieciak, to mówisz, a co mi to, i dalej sobie wiesz tam coś ten, albo wiesz, pilotem, nie? A co, a to moje klucze, nie? Rozumiesz? Jak ja mówię,
Ale tu mówisz, że są dwa rodzaje tych dzieci właśnie w sobie. Jeden to może być taki właśnie, że nic, a drugi, że to jest wszystko jego wina i on bardzo przeprasza, żeby ten taki ten... To ja mówię, ale ja nie schowałem, ja naprawdę, ja nie wiem, no jejka kochanie, to...
no to może być, nie, nie zjadłem, mamusiu, to nie ja zjadłem torcik.
No, to nie ja, to ale ja ci nie ten, ja ci tego, ja nie wiem, gdzie są te kluczyki, tak? Czyli może być takie dziecko, może być dorosły taki, znaczy nie dorosły, tylko
Poczekaj, mówimy jeszcze, w dziecku siedzimy teraz jeszcze.
no to drugie, jedno dziecko może to nie ja, to nie ja, drugie dziecko zbuntowane mówi, a co, jakieś pretensje?
Masz jakiś problem?
A co, masz jakiś problem?
Jakiś problem?
A co, myślisz, że co ja ci schowałem? Co, ja ci schowałem?
A co?
Ja ci schowałem? I teraz włącza się ta druga strona, czy tylko rodzic. Ty nigdy nie umiesz schować tych kluczy położyć na miejsce. Jakbyś kładła na miejsce, to byś miała. To byś wiedziała, gdzie są.
I tu jest taki, wiecie, taki nadopiekuńczy, kurwa, taki po prostu na ratunek 102. Nie, właśnie, to jeszcze jest taki, to jest taki krytyk, co cię opierdoli po prostu zrówna z ziemią. Raz, że nie pomoże, to jeszcze po prostu wrzuci cię w jakieś poczucie winy, w ogóle, wie co, tak?
Udupi. Jeszcze jest drugi rodzic, czyli ten skrajny rodzic drugi. Poczekaj, ja poszukam tutaj, już nie martw się, może są drugie, może gdzieś tam, może to będziemy szukać.
A to Pawełek poleci i dorobi Oluni kluczyki.
Tak, szybciutko, tak, ty się nie martw, bo się spocisz, nie?
Tak? Nie bij tatusia, bo się spoci.
A co mówi, tak, a co mówi dorosły, dojrzały?
A taki zdrowy dorosły to powie, a nie położyłaś czasem w szafie?
Chodź poszukamy.
Albo ty, a zajrzyj do torebki, bo mi się wydaje, że może w torebce zostawiać. Czyli pomoże ci, ale nie wyręczy, nie opierdoli, tak? Nie skrytykuje, nie zrobi za ciebie, ale cię wspomoże. Po zdrowemu. Są tacy ludzie, którzy na przykład, to już taka trochę narcystyczna, ale taki profil narcystyczny, ale są tacy ludzie, co im się wszystko należy. Na przykład takie teściowe, takie mamusie, to przyjedzie i wiecie, ma być uporządkowane, bo ona tak lubi, ma być to zrobione, dziecko ma być wychowane w ten i w ten i w ten i w ten i w ten sposób, bo inaczej mamusia szczeli foszka i wyjedzie. To mamusia się w tym momencie zachowuje jak takie małe, roszczeniowe gówniak taki, bo nie dziecko, rozumiecie? I to wiecie, to nikt nie ma winy, że mamusia została tak wychowana i nikt nie ponosi winy, że mamusia taka jest, jaka jest, bo mamusia jako dojrzała, dorosła, świadoma osoba Potrzebuje to wyleczyć. No nie może być taką dziecinną do końca i foszków nam strzelać. Nie zrobisz jak mamusia każe, nie przyjdziesz do mamusi na obiadek, to mamusia przestanie od ciebie odbierać telefoniki, albo nie będzie ci tam robić prezentów, albo coś tam. No to też nie może być, że dorosły człowiek się sfochuje na ciebie, bo on się zachowuje jak dzieciak. Są tacy ludzie, którzy na przykład nie potrafią panować nad emocjami w dorosłym życiu i tylko mu coś powiesz, tylko mu coś skrytykujesz, nawet taką, wiecie, konstruktywną krytykę, bo jest taka krytyka, która powoduje, że możesz się zbudować na tym, tak? Nie każda krytyka jest tylko ocenianiem i wbijaniem w poczucie winy. I może ktoś ci coś powiedział, a w innym człowieku się od razu uruchamia, ale co ty kurwa opowiadasz, co ty pierdolisz, no wiesz, rozumiecie, to też jest niedojrzały człowiek, dorosły, bo w nim się uruchamia takie małe dziecko, znowu ja, dlaczego ja i tak dalej, nie? Czyli takie trudne sprawy się robią. I to znowu jest niedojrzały człowiek. Te foszki, te jakieś ciche dni, to jest niedojrzały człowiek, to się dziecko zachowuje, albo na przykład, wiecie, są takie małżeństwa podobno, że no bo my się nie kłócimy, bo jak ja mu coś powiem, to on trzaska drzwiami. No kurwa, jak dziecko, no. To jest, wiecie, i tego dzieciaka wtedy no trzeba się ojojać, no bo to nie jest niczyja wina, ale w dorosłym życiu to my już bierzemy odpowiedzialność za to, jak my się zachowujemy i nie możemy się zachowywać dziecinnie. Albo są ludzie, coś mu powiesz, a taki, wiecie, człowiek 50, 60, 70 się rozpłacze i taki powie, o bo ja taki biedny jestem. Albo zadzwoni do swojego dorosłego dziecka i wiecie, naskarży, że drugi rodzic mu coś zrobił, nie? Że dzwoni twoja mamusia i tak ci opowiada, bo ten tatuś się tak skrzywdził. No to nie jest twój zasrany interes, tak? To jest interes mamusi, żeby sobie z tym poradzić. Ty też nie jesteś psychologiem dla swojej mamusi, tak? Ani kardiologiem, ani żadnym innym. I bardzo często dorośli ludzie mają takie dziecięce zachowania. My to błędnie nazywamy czasem, że ludzie są infantylni. To w ogóle nie o to chodzi. To, wiecie, i to w ogóle nie o to chodzi, że mówi, że ktoś jest głupi jak dziecko, bo dzieci są bardzo mądre. Tylko po prostu zachowują się nie po dojrzałemu. Dojrzały człowiek reguluje swoje emocje, widzi fakty, a nie, wiecie, ocenę od razu, tak? Fakt był taki, że i tyle. A reszta to już jest nasza interpretacja. Dorosły człowiek umie kontrolować swoje emocje. Wie, że ma emocje, wie, jak te emocje wydmuchać z siebie, wie, jak się rozładować, wie, że trzeba się dobrze odżywiać, że trzeba się wysypiać i tak dalej. Zobaczcie, jest taka sytuacja. Jeżeli jestem bardziej dzieciakiem, no to na przykład jest impreza, ja wiem, że ja mam na jutro, nie wiem, przygotować prezentację do pracy, ale ja się idę na tą imprezę, upijam się jak Bela, czy jak to tam się mówi, nie? I na drugi dzień dzwonię, że mam kaca i tam w ogóle nie przyjdę i zmyślam, żeby tam wziąć dzień wolny i mówię, że po prostu mam migrenę i tam, i to jest zachowanie dziecięce, bo to jest zabieranie odpowiedzialności. A oczywiście wiedząc, że na jutro mam prezentację i będąc dojrzałym człowiekiem, wiem, że mogę pójść na imprezę na godzinę, wypić lampkę szampana i grzecznie wrócić do domu, się położyć, a rano czy tam jeszcze wcześniej przygotować prezentację i fajnie wypaść i być wypoczętym i wyspanym i tak dalej.
Czyli brać odpowiedzialność za to, co nastąpi.
Natomiast kiedy wybija rodzic, kiedy ma się kija w dupie, bo rodzic może być nadopiekuńczy i wyręczać dziecko i robić wszystko, wiecie, gdy myśmy mieli takiego rodzica, że nie da ci poczuć odpowiedzialności, wszystko za ciebie zrobi, będzie twierdzić, że nie nadajesz się do tego, a zwłaszcza my mamy autystyczne, często tak mamy, nie, on nie da rady tego, on nie, bo on sobie potnie paluszki, bo on się uparzy, bo on upadnie, bo on nabije siniaczka, bo on spadnie ze schodeczków i wszystko za niego zrobię i mu zaniosę, odniosę talerzyk, przywiozę, dowiozę, zawiozę i nie pozwolę na to, żeby dojrzeć, żeby być dojrzałym człowiekiem, bo on jest taki biedny, autystyczny, no to też robię z tego dziecka sierotę i on potem na życie taki jest, tak? Albo jeżeli mamy krytykujących rodziców, no to też na życie jesteśmy takimi people pleaserami, czyli takiemu, wiesz, no żeby się kurwa nie narazić komuś, żeby nie wyrazić swego zdania, żeby nie powiedzieć, co ja na ten temat myślę, że mi jest niewygodnie z powodu tego i tego i tego. Więc my bardzo musimy pilnować jakoś, jeżeli chcemy być świadomymi człowiekami, a zakładam, że chcemy być świadomymi, czyli takimi, który bierze fakt. To jest tak, że my często interpretujemy różne sytuacje, bo mamy jakieś przekonania, bo mamy jakieś schematy radzenia sobie. Jest wczoraj sytuacja, jesteśmy w pewnym miejscu, pewna osoba widzi zachowanie drugiej osoby i dzisiaj dzwoni i mówi, no powiedz, że to nie było na serio, bo to, bo to, bo to i ona czuje, że ona uraziła tą osobę i tak dalej. Już nie.
No.
No i widzisz, to jest interpretacja, tak?
No i interpretacja, no to... No.
Bo ona ma takie schematy, bo ona ma takie przekonania, bo ona ma taką wizję świata, bo ona ma takie przeżycia wcześniejsze. I ona tak się nauczyła, że jak tylko coś powie prawdę, To myśli, że tamta druga osoba już się obraziła. A powinniśmy reagować jako dojrzałe, świadome osoby, tak jakby to obserwować z ukrytej kamery. Rozumiesz? Żadne domysły, żadne interpretacje. Po prostu przyszedł człowiek, usiadł na krzesło, ten coś powiedział, ten nic nie powiedział, a ten już myśli, że ten go ten, wiesz. Rozumiesz? Bo my sobie w myślach, my sobie takie historie opowiadamy, że to się można czasem zarąbać w myślach, wiesz. Już tutaj było, spotkaliśmy się z przyjaciółmi, wypiliśmy po lampce wina, zjedliśmy dobrą kolację, ale ten co coś powiedział i wychodzimy i se tak, ty, ale ja myślałam, że to ty wiesz, ale ten, ale...
Poczekaj, ale teraz to wtedy dobrze, ale teraz to, co to ma wspólnego z tym, że ja sobie pomyślę, co to ma wspólnego z tematem małe dziecko, dorosły
Czyli nie zachowuję się jak dojrzała i świadoma osoba, bo ja nie powinnam tego, wiesz, międłać.
i...
Po prostu sytuacja była, fakt był taki, byliśmy na kolacji, zjedliśmy dobrą kolację, pogadaliśmy, wypiliśmy po lampce wina, idziemy do domu, koniec, przestań to przeżywać, rozumiesz?
Czyli, ladies and gentlemen, w skrócie, jest małe dziecko, jest ten rodzic i oni zawsze będą w nas i zawsze będą się odzywać. Natomiast najwyższym stopniem tej świadomości jest, żebyście o tym wiedzieli, pamiętali i nagle zauważali, ojej, o, chyba mi się dziecko tutaj buntuje, o, chyba rodzic mnie opierdala, ten mój wewnętrzny. I wtedy mówić, uspokój się i teraz zobaczmy, jakie są naprawdę fakty.
Tak. Tak.
Pamiętajcie, że to, że ten krzyk w was, nie, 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 to nie jest odpowiedzialny dorosły. Uspokój go, poczekaj, poczekaj, nie denerwuj się, zaraz zobaczymy, jakie są fakty. Nie obrażaj, poczekaj, zobaczymy, jakie są fakty. Nie opierdalaj mnie, poczekaj, zobaczymy, jakie są fakty.
Tak, bo może być tak, że ty zauważysz, że ty masz w sobie jakieś tam zbuntowane dziecko i od razu staniesz się tym rodzicem i się sam opierdolisz. Słuchajcie, to jest najczęstsza sytuacja, jak my, wiecie, na przykład po imprezie dzwoni do mnie koleżanka, słuchaj, bo ja tak powiedziałam, a ten, a ja mówię, to weź se pejcza i się wal po plecach, a przestań mnie, wiecie, przestań mnie to opowiadać.
No właśnie o tym, no.
My tak coś zrobimy, a potem żałujemy i żałujemy i żałujemy i moja wina, i moja wina. Było, minęło, po co do tego wracać? Tej równowagi potrzebujemy w życiu, po prostu równowagi. Nie wrzucajmy się sami w poczucie winy, bo często może być tak, że to nikt nam nie powiedział, że to jest nasza wina, albo czasem mam tak, że dzwoni moja koleżanka, ja tam nie dzwoniłam tam 3 dni, albo dzwoni babcia, ciocia, mama, czy tam ktoś i cześć, no nie dzwonisz, obraziłaś się na mnie. Kurwa. No ja nie z obrażarskich, no serio? No po co tak myślisz? No po prostu nie dzwoniłam, zarobiona byłam, sagany gotowałam, no. Rozumiecie? A my już tutaj, o, już tu obraziła się, o Boże, a ja coś powiedziałam. I se robimy kuku w życiu.
Świadomy człowiek nie boi się być autentyczny. Świadomy człowiek jest świadomy, jest dojrzały, dobrze się reguluje, działa poprzez, patrzy na świat jak na fakty. Fakt jest taki, wypiłam pół wody szklanki, nie ma pół szklanki wody i tak dalej. Fakty. Jest równowaga między zabawą i odpoczynkiem, i relaksem, i ciekawością świata, i zabawą, i spontanicznością, i wakacjami, i odpoczynkiem, i tak dalej. Ale jest równowaga między rozsądkiem, logiką, zasadami i tak dalej. Czyli nie możemy brać ani życia tak bardzo na serio, na serio, ani tak bardzo z przymrużeniem oka. Po prostu musi być zen.
I dużo miłości i wdzięczności.
I wtedy, moi drodzy, będziemy mądrze wychowywać dzieci, mądrze wychowywać mężów,
I tego Wam życzymy.
mądrze wychować rodziców. To da się, naprawdę się da. Najtrudniejszy pierwszy krok. Potem też.
Z dziećmi najgorsze jest pierwsze 40 lat. Pa, pa. A z mężem? 50.